Yo, siemanko, z tej strony TakZwana że aż Znana i witam Was w kolejnym odcinku z nowej serii, czyli serii MSP. Jak widzicie, tu jestem ja, tu moja postać i dzisiaj będziemy grać w MSP. Jak widzicie, mam 8 level, bo nie chciało mi się wy tego nie widzicie. Mam 8 level, jak widzicie, i kilka tak pieniążków. Nie wiem, bo próbowałam ustawić tutaj wszystko. Niedługo będę mogła normalnie tak nagrywać, a nie z telefonu. Więc na razie to tak wygląda wszystko. Tu mam, jak widzicie, no chcę was trochę zapoznać. Tu mój chłopak. Nie znam go za bardzo, ale tu jest taka bogata syrenka 1, moja najlepsza przyjaciółka. Teraz w dół trzeba dodać. Tu jest I Love Cat i tu jest Rara 23. I to jest moja przyjaciółka ze szkoły. Bo tak ciężko mi trochę patrzeć i muszę to dobrze ustawić. Czekajcie. Ach. Czekajcie. Żeby w górę, bo próbowałam tu ustawić na czymkolwiek, ale tu za bardzo tak się nie dało. Więc tak, wszystko dobrze na razie jest. Więc dzisiaj zrobimy trochę pieniążków. Oczywiście tego nie widzicie. Zrobimy troszkę, żeby być bogatszym. Mogę wam nawet pokazać moje ciuszki tutaj, jakie mam. Więc tak, o, muszę was przesunąć trochę kamerkę już, żebyście mnie widzieli. Chyba powinniście mnie widzieć. Okej, widzicie. I tak, tu moje standardowe ubranie, ten makijaż ja zostawiam sobie. Może być przejść. I nie wiem, czy każdy wie, ale każdy na MSP dostaje właśnie taki strój. Tu są moje włosy. O, tych włosów nie przymierzałam, bo dostałam je dopiero. No, nie są takie złe. Lecz mi się bardziej podobają te i te. Choć najbardziej te mi się podobają. Ta koszulka mi się bardzo podoba, choć ta jest też fajna. I mam tutaj ten kwiatuszek, który zawsze noszę. To są takie, bo nie lubię, ale nie chcę ich sprzedawać. Tu mam sukienkę za 1000. Dobra, dalej. Mam reniferka. To są do tych świątecznych rzeczy. Nie posprzedawałam, bo będę musiała. To są włosy mojej przyjaciółki. Będę musiała je oddać, bo mi są już niepotrzebne. Dobra, ja wolę te. I teraz jej od razu oddam. No to ja tak zostaję sobie od razu. Jak widzicie... Nie, nie widzicie już. Może mam po prostu... O Boże, coś się z kamerą stało. Niedługo spokojnie będę miała normalną kamerkę. Znaczy będę miała taki statyw na telefon, więc będę mogła normalnie postawić ten telefon na tym statywie, a nie tak robić. I mojego laptopa nie ma, bo jest w naprawie już od kilku dni. I na komputerze to robię.
Miało być cicho, dobra, nieważne. To jest miasto filmów. Luki. Chyba nic tu nie będziemy robić. YouTube tu jest, wow. Szukaj filmów, wow. Moje filmy. A no tak, nie wiedzą, no to szukaj filmów, tych chyba wszystkie zgacha. Ale zobaczmy, czy będzie. Ty zwana. Czy będzie tutaj tak zwana. O, zobaczcie, tu są moje filmy. Ja sobie tego chyba nie widzicie. To wam pokażę, wyjmę ten telefon na chwilę. Jak widzicie, tu jest mój jeden odcinek z Dynasty. Dalej. Odcinek tak zwana live, czy co jest? Dobra, nieważne. Dobra, zobaczmy dalej. O, tu są na tej tak zwanej. Nie uwierzycie, ostatnio ona mi dała komentarz, wow. No i właśnie tak samo napisała. O, to są mój filmik, to nie mój, ale to jest mój, a to jest... Proszę pana chłopak, nie. Ale to jest mój odcinek, dalej. To stąd już nic nie ma. O, tu jest ten mój najnowszy odcinek, widzę, nikt nie oglądał. To jest mój najnowszy odcinek, od razu mówię. Dalej nic nie ma. I nic nie ma, tu jest nadal trudno. No i trudno. Na zdrowie.
Nie na zdrowie.
Uspokój się. Okej, no staram się, żeby jak mogę, żeby to wszystko sprawić, żeby mi to było wygodnie, ale to na razie nie będzie mi nic wygodnie. Ty tam wszystko wycisz, bo to przeszkadza trochę. Dobra. Tak oto to wygląda. Tu jest mój mały zwierzaczek, zobaczcie, jakiś słodziak. Uprzejcie się mu. Nie. Ale miałam kupować nowego, ale mi się teraz nie chce. Jak widzicie, tutaj mam nazwę kanału. Dobra, to co ja miałam zrobić? Na siebie miałam wejść? Nie, stąd nic nie miałam zrobić. O Boże, to wszystko takie ciężkie. Ciężko się robi. Forum, poczta. YouTube wejdźmy jeszcze raz. Szukaj filmów. Czekajcie chwilkę, ja to tak zostawię.
Popatrzcie, tu są wszystkie moje filmiki. Od tego pierwszego do reszty. Niechciana córka, Dynasty, Simsy 4, których nie dokończyłam i nie dokończę, Lego Ninjago, Info, TakZwana Life 1, Queen of Me to moja ulubiona jest. Nikt się go nie ogląda, to bym musiał. A, bo tu jest Lego Ninjago moja wersja. A, to jest to samo. To jest koniec serii, brzydkie to piękne, i tak dalej, i tak dalej. Ale możemy sobie obejrzeć to. Tylko włączę głos. Podgłosimy trochę. Może trochę głośno.
I'm so tired of pretending. Where's my happy ending? I followed all the rules. I drew inside the lines. I never asked for anything that wasn't mine.
Dobra, nie muszę tego do końca oglądać, bo mi się nie chce. Jak na razie chyba wszystko zapoznaliście się ze mną chyba. Na MSP. O, aktywność. O, w końcu! Wiecie, ile można czekać na aktywność, aż w końcu przyślą ci zadanie? Masakra.
Wow, ale fajny odcinek, aż mi się chce posikać.
Ciszej!
Wow.
Ale miałeś być cicho.
Super.
Bo też ci będę Cicho.
Głupi ten odcinek. Wszystkie są głupie.
A ty głupi.
Ale ty też.
Dobra, jak na razie będziemy kończyć, dlatego że zapoznałam was już, a miałam was tylko zapoznać z tym słodziakiem i z tą piękną buźką. No to pa!